Medali prezydenckich, ale również, proszę Państwa, pięćset plus, to znaczy M pięćset plus, małżeńskiego pięćset plus, przynajmniej tyle, chociaż ja bym optował za tysiąc plus, bo
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V? Mamy urodzenia, mamy zgony, a przydałyby się jeszcze, no właśnie, rozwody. A może także ci, którzy wchodzą w związek małżeński, zapowiedzi. Może dzięki temu, gdyby to było publikowane, upublicznione, nie byłoby tylu rozwodów. Zastanawiałem się właśnie ostatnio, czy nie e, zbierać z poszczególnych parafii wszystkich zapowiedzi tych o ślubach. Bo teraz mamy konkordat, każdy wie, że ślub kościelny równoważny jest z cywilnym, bo Urząd Stanu Cywilnego otrzymuje odpowiednie papiery. No chyba że ktoś nie chce mieć kościelnego, no to wiadomo. No ale to nie patrzmy na tych, bo tam rozwód jest prawie pewny. Nie mówiąc o tych, którzy żyją na kocią łapę. Tam rozwodu nie ma, ale zejścia, rozejścia są nagminne. Wiem, co mówię, oglądałem statystyki i tam, gdzie rzeczywiście małżeństwo było rozpropagowane, że aż tak powiem, wypromowane nawet, tam dłużej trwa związek małżeński. Tam nie dochodzi, proszę Państwa, do czegoś takiego jak smuta miłosna. No, czyli krótko mówiąc, straszne zimno, lód wręcz w miłości, w kochaniu, w stosunkach małżeńskich, tych fizycznych. Tak, tak, bo w sumie większość rozwodów jest przez co? No przez to, że no skoro małżeństwo to przyjemności, ale są również zobowiązania. No i jedno z, z małżonków tych zobowiązań nie dotrzymuje. No i wtedy właściwie następuje ustanie pożycia małżeńskiego, dochodzi do rozwodu. Są wyjątki oczywiście, nie zawsze jest tak, że jeśli się nie kochają, nie śpią razem, no spanie to jeszcze o niczym nie świadczy, bo można spać jak głaz i,